Oto serce, które tak umiłowało ludzi, powiedział nasz Pan do świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Płonące i zranione Najświętsze Serce pokazuje, że serce Boga jest pochłonięte miłością do nas. Tak bardzo, że był gotów cierpieć i umrzeć za nas w pełen cierpienia sposób. Najświętsze Serce uczy nas, że prawdziwa miłość jest zawsze kosztowna, ale zawsze daje życie. O nabożeństwie do Najświętszego Serca można powiedzieć znacznie więcej, ale dziś, przygotowując się do Wielkiego Piątku, gdy na Kalwarii przebite zostało Najświętsze Serce Pana Jezusa, chcę powiedzieć Ci o 7 sposobach, w jakie można je czcić. Zostań ze mną kilka minut na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Jesteśmy w drodze do Wielkiego Piątku, gdy na Kalwarii przebite zostało Najświętsze Serce Pana Jezusa. To czas, gdy możesz w swoim sercu podjąć intencję wynagradzania Bogu za zniewagi grzechu poprzez łączenie osobistych cierpień z ofiarą miłości Jezusa, aby na nowo uświadomić sobie konieczność zadośćuczynienia i wynagradzania Panu Jezusowi za nasze grzechy. 40 dni z Najświętszym Sercem Pana Jezusa. Dziś posłuchaj o 7 konkretnych sposobach, jak czcić Najświętsze Serce Jezusa. W samym centrum chrześcijaństwa jest miłość. Nie mam tu na myśli szybko przemijalnej miłości czy innych błędnych definicji naszej zagubionej kultury, ale raczej ofiarne oddanie siebie. W swej istocie miłość to nic innego jak oddanie życia dla dobra drugiego. Im głębiej wzrastamy w wierze katolickiej, tym bardziej zdajemy sobie sprawę, że Ewangelia koncentruje się nie tyle na naszej miłości do Boga, co na miłości Boga do nas. Dziś, tu i teraz masz okazję, aby swoje wyrzeczenia i ofiarę w przeżywanym Wielkim Poście połączyć z Najświętszym Sercem Pana Jezusa. W płonącym i zranionym Najświętszym Sercu widzimy, że serce Boga jest pochłonięte miłością do nas. Tak bardzo, że był gotów cierpieć i umrzeć za nas w pełen cierpienia sposób. Najświętsze Serce uczy nas, że prawdziwa miłość jest zawsze kosztowna, ale zawsze daje życie. Posłuchaj o 7 konkretnych sposobach, w jakie czcić Najświętsze Serce Jezusa. Pierwszy, poświęcenie. Rozmyślając o Najświętszym Sercu Jezusa, uświadamiamy sobie głębię ofiarnej miłości Boga do nas. Jezus oddał się nam całkowicie na krzyżu, aby udowodnić swoją miłość do nas i nadal to czyni w Najświętszej Ofierze Mszy Świętej. Kiedy przyjmujemy Eucharystię, otrzymujemy samo serce Chrystusa. Jezus wciąż na nowo daje nam swoje serce, a jedyną rozsądną rzeczą jest oddanie Mu naszego serca w zamian.
Pięknym sposobem na to jest poświęcenie się Najświętszemu Sercu. Prosząc o wysyłkę wizerunku Najświętszego Serca Pana Jezusa, otrzymujesz jednocześnie piękny akt poświęcenia rodziny Najświętszemu Sercu. Drugi, intronizacja. Ważnym aspektem nabożeństwa do Najświętszego Serca jest uznanie i poddanie się władzy Jezusa Chrystusa w każdym aspekcie swojego życia. Jezus jest prawdziwym królem, królem Kościoła, naszych rodzin i całego społeczeństwa. Tradycja intronizacji Najświętszego Serca jest doskonałym sposobem na wyrażanie tej królewskości Chrystusa. Podczas tej ceremonii błogosławiony obraz Najświętszego Serca jest umieszczony w widocznym miejscu w domu, przypominając, że Jezus jest naszym królem i że powinniśmy Go kochać i służyć Mu całym sercem. Trzeci, zadośćuczynienie. Imię Jezusa spotyka się z regularnym bluźnierstwem i nadużywaniem w mediach, literaturze i codziennych rozmowach. Za każdym razem, gdy tak się dzieje, serce Chrystusa jest ponownie ranione przez odrzucenie. Jednym ze sposobów, w jaki możemy okazać miłość Najświętszemu Sercu, jest czynienie zadośćuczynienia za nadużycia, których doświadcza Jezus. Czwarty, pierwsze piątki miesiąca. Kiedy nasz Pan ukazał się świętej Małgorzacie Marii i objawił nabożeństwo do Najświętszego Serca, prosił o praktykę uczestniczenia we mszy świętej, spowiadania się i przyjmowania Go w Eucharystii w pierwszy piątek przez 9 kolejnych miesięcy. Właśnie w piątek wspominamy mękę i śmierć naszego Pana. Zasadniczo jest to nowenna, która przypomina nam o miłości Jezusa do nas i wzbudza w nas pragnienie naśladowania Jego ofiarnej miłości. Oczywiście dziś wszyscy jesteśmy zajęci i może trudno pamiętać o tym nabożeństwie pierwszopiątkowym. Dlatego, dołączając do rodziny Najświętszego Serca, dzięki kanałowi Apostolatu otrzymasz na swojego maila w każdym miesiącu przypomnienie o kolejnym pierwszym piątku miesiąca wraz z krótkimi rozważaniami. Dodatkowo musisz wiedzieć, że dołączając do rodziny Najświętszego Serca, w Twojej intencji będzie sprawowana msza święta w każdy piątek. Piąty, częsta modlitwa. Modlitwa jest oddechem życia duchowego i podstawowym sposobem, w jaki wzrastamy w miłości do Boga i bliźniego. Częste wzywanie Najświętszego Serca jest doskonałym sposobem na modlitwę, ponieważ jest to odwołanie się do miłości i miłosierdzia Jezusa. Modlitwa do Najświętszego Serca może być tak długa jak nowenna lub litania, lub tak prosta jak spontaniczne wezwanie: Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nade mną. Szósty, naśladowanie. Nabożeństwo do Najświętszego Serca ma na celu inspirowanie do naśladowania. Możemy odmawiać wszystkie właściwe modlitwy, a nawet wiernie praktykować nabożeństwo pierwszopiątkowe, ale jeśli nie naśladujemy ofiarnej miłości Jezusa, nie jesteśmy prawdziwie oddani Jego sercu.
Oczywiście, naśladowanie Najświętszego Serca zaczyna się od oddania miłości Chrystusowi i gotowości do poświęcenia się dla Jego dobra. Obejmuje ono jednak również miłość do tych, których spotykamy na co dzień, w którymi być może nie jest nam w tej chwili po drodze. Oznacza miłość i przebaczenie naszym wrogom i tym, którzy nas prześladują. Oznacza oddawanie życia za innych. Siódmy, działalność misyjna. Wreszcie kochanie Najświętszego Serca Jezusa oznacza niesienie Jego miłości innym. Oznacza to dzielenie się naszą wiarą z tymi, którzy być może od niej odeszli lub którzy być może nigdy nie słyszeli o tym, że Chrystus z miłości daje się nam w Eucharystii. Oznacza to dawanie świadectwa o tym, że Jezus jest naszym Królem, któremu ofiarnie służymy. Oznacza to również niesienie naszych krzyży z miłości i cierpliwością. Nabożeństwo do Najświętszego Serca osłabło w ostatnich latach, ale zachęcam Cię, abyś przez pozostanie na kanale Apostolatu Najświętszego Serca chciał dowiedzieć się więcej o tym pięknym nabożeństwie i wzrastać w miłości do gorejącego serca Jezusa. Tylko wtedy, gdy nauczymy się naśladować prawdziwą, kosztowną i ofiarną miłość Najświętszego Serca, odkryjemy nasze powołanie jako ludzie. Już teraz możesz mi pomóc w rozwoju kanału Apostolatu Najświętszego Serca, aby treści, które publikuję, mogły trafić do jeszcze większej ilości polskich domów, a Najświętsze Serce Jezusa stało się jeszcze bardziej znane i kochane. Możesz mi pomóc poprzez modlitwę, dobrowolną ofiarę, dzięki której jestem w stanie utrzymać ten kanał i wysyłać kolejne wizerunki Najświętszego Serca jego czcicielom. Skontaktuj się ze mną poprzez adres mailowy lub stronę internetową. Dołączając do Rodziny Najświętszego Serca poprzez formularz na stronie internetowej Apostolatu Najświętszego Serca. Będąc aktywnym apostołem i członkiem Rodziny Najświętszego Serca, otrzymujesz wiele korzyści. Między innymi masz pewność, że w każdy piątek w Twojej intencji sprawowana jest msza święta. Udostępnienie treści, które publikuję na kanale. Dzięki kolejnym udostępnieniom zwiększa się zasięg naszych materiałów. Istnieje wtedy większe prawdopodobieństwo, że później wyświetlą się osobom, które wcześniej nie słyszały o kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Wysyłając mi prywatną wiadomość ze swoim świadectwem, napisz mi, co w Twoim życiu zmieniło nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa, tak abym mógł anonimowo podzielić się Twoim świadectwem. Pamiętaj o tym, że świadectwa w sposób niezwykły budują i umacniają naszą wiarę. Dziękuję Ci za Twoją dzisiejszą obecność. Niech Ci Pan Bóg błogosławi.
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.